Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj raczej chyba nic do pracy nie będzie. W nocy popadało. Jest godzina już trzynasta prawie. No i trzeba przygotować sprzęt. Jakby to wszystko obeschło. Odmuchać to wszystko elegancko. Siatek naładować. Jedną tu mam na boku. No oleju jest ponad połowa. No ale trzeba będzie uzupełnić wszystko. Posmarować całą tą, ciągnik posmarować. I zobaczcie, wczoraj parę zgubiłem zębów. Więc trzeba będzie tam rozkręcić i uzupełnić to wszystko. Straszne nierówności były na tej słomie i na tym sianie w sumie też. Nie wiem w sumie, gdzie to wszystko powylatywało. No to wystarczy jedno szybsze wjechanie w jakiś dołek i już jest po zębie. A tam mi się wydaje, że kamień był gdzieś taki większy. Na rżysku, jak w nocy pracowałem. I oczywiście go nie widziałem. Dobra, to co, ja biorę się za dmuchanie i widzimy się później. Nadszedł czas serwisu. Powymieniać, bo mi się urwało parę w jednym miejscu. Chyba jakiś kamień był albo coś. Zobaczcie. Trzeba powstawiać nowych. Trochę. Odkręciłem już cztery te. Yy, nie wiem, jak to się nazywa. O, te właśnie takie. I będę wstawiał nowe te palce. Także jest co robić. Prasa już wydmuchana, ciągnik tak samo. Jeszcze jak zdążę, to później pomyję, pomyję to wszystko. A jeszcze muszę prasę posmarować. No to zaraz siatki już poładowałem, też zatankowałem. Działamy cały czas. Udało mi się wymienić trochę tych, ale nie miałem jeszcze wszystkich, brakowało z trzech. Plus miałem kilka takich, yy, które są tutaj na bok. I są trochę dłuższe. No i je poucinałem lekko. I powstawiałem, ale one trochę też inaczej odstają, widać od razu. No ale trudno, niech na razie będą. Później się kupi oryginalnych. Znaczy to też są, też są oryginalne, ale są na te boki. Później się kupi takich samych, jak tu były i się powstawia. No jeszcze brakowało z trzech. Szkoda, bo akurat miałem to rozkręcone wszystko, a z tym trochę schodzi. Bo wyjmować te pióra, później te palce wszystkie, także trochę schodzi. No teraz pozostało mi posmarować cały sprzęt. Smar sobie przed sekundą włożyłem cały, także mi powinno starczyć. Ciągnik już posmarowałem wcześniej. <clears throat> No i wszystko na to wychodzi, że zdążę. Jeszcze pojadę na myjkę, go umyję trochę tutaj.
Smarowanie jeszcze z pięć do dziesięciu minut i, i na myjkę. Wygląda na to, że dzisiaj nie będzie yy, prasowania, tylko dopiero będzie może jutro, chyba że znowu popada. cztery, pięć łańcuchów, tak. Z drugiej strony o tym zapomniałem. Dobra, to co, widzimy się później. Może jak to ogarnę wszystko. Tam jeszcze na górze mam sześć kalamitek do posmarowania. Nie są smarowane codziennie, ale staram się co drugi, co trzeci dzień smarować. Plus przekaźnik tak samo. No, prasę już przesmarowałem, już jest gotowa. Tylko ciągnik umyję, prasy nie będę mył. Wszystko już tam siatki są powkładane, nie będę tego lał wodą. Ciągnik umyję, bo już jest cały zachlapany. Karchera mam takiego mniejszego, no, ale da się radę. No i valtra umyta. Oczywiście zdarzyło się miejsce, którego już nie domyłem. Już widzę. I bardzo koli w oko. Ale trudno. I tak został przywrócony ten blask białego koloru. No ale prasa gotowa, zestaw gotowy, niech stoi, czeka. Może jutro coś się uda popresować. Dzisiaj na pewno nie, już jest siedemnasta prawie. Ważne, że przygotowany zestaw. Kombajny też nie koszą, stoją. To co, może złożę wam z tego taki krótki odcinek. Na szybki strzał. Na razie nic więcej nie ma do nagrywania. Także co, to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.